Holandia wycofuje się ze swojego pomysłu i w związku z czym proszę jednak.
Absolutnie Holandia nie wycofuje się.
Debata oksfordzka to tradycyjny, ale spektakularny rodzaj dyskusji na kontrowersyjne tematy.
Od prawie 200 lat najwięksi intelektualiści, politycy, filozofowie debatują w ten sposób na najlepszych brytyjskich uniwersytetach w Oxfordzie i Cambridge.
Mój zespół stoi na stanowisku, iż Polska jest krajem dyskryminacji.
Sztuka debatowania to przepustka do kariery w życiu publicznym, ale także naukowym czy zawodowym. Cykl debat w stylu oksfordzkim na Uniwersytecie Warszawskim to wydarzenie, które już wrosło w tradycję studenckich debat.
Proszę bardzo. Kochana propozycjo.
Unia Europejska ma przed sobą ogromną, świetlaną przyszłość.
Proszę uprzejmie.
W eleganckich salach Uniwersytetu Warszawskiego spotykają się studenci, politycy, dziennikarze, naukowcy, by spierać się na tematy ważne społecznie. To zdjęcia z finałowej w tym roku akademickim debaty, która odbyła się w sali koncertowej Zamku Królewskiego w Warszawie.
30%, może 31% ma tą wiarę i świadomość, że Unia Europejska może wyglądać tak, jak wszyscy tego chcemy.
Najlepszy dowód chociażby nasz rujnowany systematycznie system edukacyjny.
Tak właśnie zdobywają pierwsze szlify ci, którzy w przyszłości chcą odgrywać decydujące role w swoich społecznościach lokalnych, na arenie ogólnopolskiej czy międzynarodowej.
Jako pewnego rodzaju technika, szkoła, trudno sobie wyobrazić lepszą rzecz i myślę, że ci, którzy przejdą przez taką szkołę, są lepszymi partnerami w ogóle w dyskusji publicznej.
To właśnie tutaj uczą się, jak bronić własnych argumentów, jak przygotowywać skuteczną polemikę, jak nie obrażając przeciwnika, wypunktować słabe strony w jego rozumowaniu. To również sposób na to, by w praktyce wykorzystać wiedzę zdobytą w szkole czy na uniwersyteckich wykładach i seminariach. A także nauczyć się ciekawie i porywająco przemawiać, nie tylko przed swoimi oponentami, ale także przed publicznością. Dla studentów spotkanie na debacie w równorzędnej pozycji z doświadczonymi mówcami to ważne szlify przed wejściem na prawdziwą arenę potyczek słownych.
Zwyciężyła strona opozycji tezy. Wielkie brawa!
Od najbliższego roku akademickiego rozszerzamy formułę i rozpoczynamy ogólnopolski program debatancki dla szkół ponadgimnazjalnych Loża Debat Oxfordzkich pod opieką akademicką Instytutu Nauk Politycznych UW. Rozgrywki odbywać się będą podczas eliminacji regionalnych, półfinałów na Uniwersytecie Warszawskim i na uroczystym finale na Zamku Królewskim w Warszawie.